Przyjmij wygodną pozycję, która będzie źródłem rozluźnienia i wyrazem Twojej wewnętrznej godności, którą wniesiesz do tej praktyki. Zamknij oczy i poddaj się siłom grawitacji, pozwalając rozpłynąć się wszelkim napięciom, których nie musisz teraz podtrzymywać. Rozluźnij nogi, brzuch, klatkę piersiową, plecy, ręce, ramiona, barki, twarz. Niech Twoje ciało stanie się lekkie. Zdejmij z niego obowiązek wykonywania teraz czegokolwiek. Niech po prostu odpoczywa w ramionach Twojej troskliwej świadomości. Niech cieszy się spokojem i bezruchem bycia takie, jakie jest. Łagodnie przenieś uwagę na oddech. Zauważ, że robisz wdech i wydech. Jeśli chcesz, możesz pozwolić, by oddech stał się spokojny i kojący. I niech z każdą chwilą zmiękcza Twoje ciało. Pozwól sobie teraz podróżować po różnych momentach dzisiejszego dnia. Od momentu, kiedy otworzyłeś rano oczy, aż do teraz. Niech Twoja pamięć przywoła chwile, które były miłe, dobre, przyjemne. Nie staraj się za bardzo. Po prostu otwórz się na sytuacje, za które możesz podziękować sobie, komuś lub okolicznościom.
Być może twój umysł będzie szukał czegoś wyjątkowego, wielkiego, ale pozwól sobie na przypomnienie chwil, które są zupełnie zwyczajne, a za które możesz poczuć wdzięczność. To może być wszystko. Na przykład smak twojej ulubionej herbaty, którą dzisiaj piłeś, chwila przerwy od pracy, rozmowa z jakąś osobą, zrealizowane zadanie, muzyka w radio, którą usłyszałeś, dobre samopoczucie i energia, które ci towarzyszyły. A może przejeżdżające auto zwolniło, by cię nie ochlapać. Ktoś był dla ciebie miły. Lub doświadczyłeś czegoś innego, co przez chwilę napełniło cię przyjemnymi uczuciami. Po prostu pozostań w otwartości na przypomnienie sobie dobrych momentów z dzisiejszego dnia. A kiedy pojawi się takie wspomnienie i stanie się ono nieco bardziej wyraźne, spróbuj skupić całą swoją uwagę na odczuwaniu wdzięczności za nie. Na wewnętrznym wypowiedzeniu dziękuję za to doświadczenie. Jeśli chcesz, możesz delikatnie wesprzeć odczuwaną wdzięczność delikatnym półuśmiechem. Możesz również położyć jedną lub obie dłonie w okolicy swojego serca. A jeśli ten gest nie wydaje ci się zbyt naturalny, a uczucie wdzięczności ledwo wyczuwalne, nie przejmuj się tym. Niczego nie musisz odczuwać na siłę. Pomyśl, że medytujesz nad intencją pielęgnowania w sobie wdzięczności za to, czego doświadczasz, co otrzymujesz.
To w zupełności wystarczy. Zaproś teraz świadomość do różnych aspektów swojego życia, za które możesz poczuć wdzięczność, jak na przykład zdrowie twoje lub kogoś bliskiego. Może ona objąć różne aspekty związane z twoim domem, pracą, relacjami, ale również z rzeczami materialnymi, które posiadasz, a które są źródłem komfortu, jak ciepła woda w kranie, wygodne łóżko do spania, lodówka pełna jedzenia. Pozwól, by pojawiło się wszystko, co ma się pojawić, w formie słów lub obrazów. Lecz nie próbuj ich analizować, oceniać czy interpretować. Tylko pozwól sobie pielęgnować i chłonąć uczucie wdzięczności. Niech się w tobie rozgości. Jeśli chcesz, możesz wewnętrznie powtarzać słowo dziękuję lub używając swojej wyobraźni zobaczyć i poczuć, jak wdzięczność emanuje w tobie, obejmuje każdą komórkę twojego ciała, wypełniając ją światłem. To uczucie wdzięczności jest czyste, piękne, delikatne. Emanuje z twojego serca i jak kręgi na wodzie rozchodzi się poza ciałem. Dalej i dalej, obejmując coraz szerszy obszar przestrzeni, w której się znajdujesz. Spróbuj poczuć wdzięczność całym swoim umysłem, ciałem i sercem. W ten sposób dotykasz swojej prawdziwej natury. Przyjrzyj się teraz łagodnie temu uczuciu i temu, jak wpływa na twoje ciało, wyraz twarzy, stan twojego ducha, uczucia. Połącz się z tym.
Być może jest jeszcze coś, za co chcesz podziękować. Sobie lub komuś innemu, bliskiemu, znajomemu, ukochanemu zwierzakowi, światu lub okolicznościom. Bez względu na to, czy odczuwanie wdzięczności przychodzi ci z łatwością, czy nie, spróbuj przyjąć wszystko, co się pojawia, traktując tę chwilę jako doświadczenie i moment głębokiej bliskości z samym sobą. Na koniec zachęcam Cię jeszcze do pobycia ze słowami Anthony'ego de Mello. Jeśli nie jesteś szczęśliwy, to oznacza tylko tyle, że koncentrujesz się na tym, czego nie masz. W przeciwnym razie musiałbyś doświadczyć błogostanu. Spróbuj zachować pewną dozę uważności w ciągu dnia, by sprawdzać, gdzie kierujesz swoją uwagę, na jakie doświadczenia, jakie myśli, bo to właśnie one są źródłem przeżywanych przez ciebie emocji, odczuwania dobrostanu lub jego braku.